Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre drzwi w twoim życiu zamykają się bez żadnego wyjaśnienia, a inne otwierają się w idealnym momencie? Dziś zagłębimy się w mądrość Napoleona Hilla, przekształcając jego filozofię w cenny przewodnik po zrozumieniu, w jaki sposób wszechświat kierowany wyższym celem wybrał już dla ciebie idealne drzwi. Przygotuj się, bo ta podróż nie tylko cię zainspiruje, ale także da ci klucze, które pozwolą ci pewnie podążać ku swojemu przeznaczeniu bez strachu, bez wątpliwości i z przekonaniem, że to, co twoje, nikt ci nie odbierze. Wyobraź sobie przez chwilę, że stoisz przed zamkniętymi drzwiami. Zapukałeś, czekałeś, może nawet czułeś, że czas się dłuży, a okazja, na którą czekałeś, nigdy nie nadeszła. Ale pozwólcie, że powiem wam coś, co Napoleon Hill rozumiał głęboko. Każde zamknięte drzwi nie oznacza odrzucenia, ale skierowanie się ku czemuś o wiele większemu. Hill w swoim arcydziele Myśl i bogać się uczy nas, że sukces nie polega na wytyczaniu sobie własnej drogi, ale na dostosowaniu swojego umysłu, serca i działań do boskiego celu, który już został dla nas zapisany. Nie jesteś zagubiony, nie jesteś pozostawiony w tyle i na pewno nie jesteś zapomniany. Wszechświat w swojej nieskończonej mądrości działa dla twojego dobra, nawet gdy tego nie widzisz. Każdy krok, który stawiasz, każde wyzwanie, któremu stawiasz czoła, kształtuje twój charakter tak, że jesteś gotowy, gdy otworzą się właściwe drzwi. Hill powiedział, że gorące pragnienie jest punktem wyjścia wszelkich osiągnięć. Ale pragnienie to nie jest tylko chwilowym kaprysem. To iskra, która zapala się, kiedy wierzysz, że twoja ścieżka jest już zaplanowana. Nie musisz się martwić, że się spóźnisz lub że będziesz musiał zrobić objazd. Jeszcze przed twoim narodzeniem, zanim postawiłeś pierwszy krok, wszechświat opracował dla ciebie plan. Plan, który Hill nazwałby kosmicznym mózgiem, pracującym w harmonii, by poprowadzić cię ku twojemu przeznaczeniu. Każda chwila czekania, każde drzwi, które się nie otworzyły, nie były karą, lecz przygotowaniem. Napoleon Hill twierdził, że pozorne porażki to w istocie ukryte szanse. Dziś przyjrzymy się, jak można przekształcić to nastawienie w niepowstrzymaną siłę, która pomoże nam osiągnąć to, do czego jesteśmy przeznaczeni. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym rzucić Ci wyzwanie. Udowodnij, że jesteś prawdziwym wyznawcą mądrości Napoleona Hilla. Jeśli wierzysz w siłę jasno określonego celu i magię zaufania procesowi, zasubskrybuj kanał i dołącz do społeczności marzycieli, którzy nigdy się nie poddają. Ilu z nas będzie wiernie przestrzegać nauk Hilla? Pokaż to teraz i ruszajmy razem do przodu.
Wróćmy do tych zamkniętych drzwi. Być może czułeś kiedyś, że świat mówi ci, że jesteś niedoskonały, że nie jesteś gotowy lub że ktoś inny zabrał ci to, co powinno należeć do ciebie. Ale Hill przypomina nam o ważnej prawdzie. To, co twoje, nie może zostać odebrane przez kogoś innego. Zgodnie z jego filozofią, wszechświatem rządzą precyzyjne prawa, takie jak prawo przyciągania oraz wiara. Gdy postawisz sobie konkretny cel, nie ma żadnej siły na ziemi, która mogłaby przeszkodzić w jego osiągnięciu. Wyobraź sobie, za każdym razem, gdy drzwi się zamykają, wszechświat nie mówi nie, ale jeszcze nie lub to nie dla ciebie, bo mam coś lepszego. Hill nauczał, że wiara to nie tylko wierzenie w to, co widzisz, ale także ufanie temu, czego jeszcze nie widzisz. Zamknięte drzwi nie oznaczają końca twojej historii. To początek nowej strony, która doprowadzi cię do większego i jaśniejszego rozdziału. Pomyśl o tym w ten sposób. Napoleon Hill przeprowadził wywiady z setkami najbardziej utytułowanych mężczyzn i kobiet swoich czasów, od Andrew Carnegie'a po Thomasa Edisona. Co ich łączyło? Wszyscy oni doświadczyli odrzucenia, porażki i zamknięcia drzwi. Ale wyróżniało ich to, że w każdej przeszkodzie widzieli znak, że na ich drodze czeka coś lepszego. Hill nazwał to wiarą stosowaną, niezachwianym przekonaniem, że wszechświat zawsze działa na twoją korzyść, nawet jeśli okoliczności zdają się wskazywać inaczej. Nie musisz pukać do drzwi, które nie są dla ciebie przeznaczone. Nie musisz żebrać o okazje, które nie są podpisane twoim nazwiskiem. To, co należy do ciebie, nadejdzie w idealnym momencie. A kiedy to nastąpi, będziesz wiedział, że każde czekanie, każda łza i każdy wysiłek były tego warte. Wyobraź sobie teraz, że znajdujesz się na drodze pełnej rozwidleń. Niektóre trasy wydają się kuszące, pełne szybkich obietnic, ale coś w środku podpowiada ci, że są złe. Hill nauczył nas, że prawdziwy sukces osiąga się nie poprzez oszczędzanie na kosztach, lecz poprzez podążanie ścieżką zgodną z celem. Czasami wszechświat zamyka drzwi, które wydają się idealne, ponieważ wie, że zaprowadzą cię one do przeciętności, a nie wielkości. Pamiętasz historię Hilla o tym, jak Carnegie rzucił mu wyzwanie, żeby napisał książkę Myśl i bogać się, nie płacąc mu za to ani centa? To wyzwanie zamknęło Hillowi drogę do natychmiastowego dochodu, ale otworzyło drzwi do dziedzictwa, które zainspirowało miliony ludzi. Kiedy zaufasz procesowi, tak jak Hill, odkryjesz, że każde nie jest krokiem w stronę większego tak. Zatrzymajmy się na chwilę i zastanówmy, czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że próbujesz otworzyć drzwi, których po prostu nie da się otworzyć? Może to praca, której nie dostałeś, związek, który się nie udał lub marzenie, które zdaje się blednąć. Napoleon Hill powiedziałby, że nie jesteś karany, jesteś chroniony.
Wszechświat w swojej nieskończonej mądrości wie, czego potrzebujesz, zanim jeszcze zdasz sobie z tego sprawę. Hill uważał, że podświadomość pełni funkcję pomostu między pragnieniami a rzeczywistością, ale tylko wtedy, gdy całkowicie wierzymy, że dany rezultat nastąpi. Nie chodzi o kontrolowanie każdego szczegółu, ale o oddanie kontroli i pozwolenie wszechświatowi działać. A co jeśli zamiast martwić się tym, czego nie masz, zacząłbyś być wdzięczny za to, co będziesz miał? Hill zachęca nas do zmiany perspektywy i traktowania każdej przeszkody jako lekcji, a każdego oczekiwania jako przygotowania. Teraz chciałbym, abyś przypomniał sobie konkretny moment w swoim życiu, w którym czułeś, że wszystko jest przeciwko tobie. Może to było odrzucenie, strata lub marzenie, które wydawało się nie do spełnienia. Czego się wtedy nauczyłeś? Hill uczy nas, że każde doświadczenie, bez względu na to, jak bolesne, zawiera w sobie zalążek szansy. W swojej książce pisze o przeciwnościach losu jako korzyści, idei, która zmieniła nasz sposób myślenia o porażce. To nie koniec, lecz początek czegoś nowego. Kiedy w czasie wielkiego kryzysu Hill stracił swój biznes, nie poddał się. Zamiast tego wykorzystał ten moment, aby kontynuować swoją misję nauczania świata, jak odnieść sukces. A ty? Jak przekształcić tę trudną chwilę w paliwo do kolejnego wielkiego kroku? Przejdźmy do kolejnego ważnego wniosku Napoleona Hilla – siły wytrwałości. Hill powiedział, że różnica między tymi, którym się udało, a tymi, którym się nie udało, jest prosta. Ci pierwsi nigdy się nie poddają. Ale nie chodzi o ślepą upartość ani o ciągłe pukanie do tych samych drzwi. Chodzi o inteligentną wytrwałość i wiarę, że jeśli drzwi się nie otworzą, to nie są twoje. Hill opowiada historię Edwina S. Barnesa, który marzył o pracy z Thomasem Edisonem. Barnes nie miał pieniędzy, kontaktów ani doświadczenia, ale miał gorące pragnienie i niezachwianą wiarę. Przyjechał do Edison pociągiem towarowym i chociaż nie od razu dostał pracę, jego wytrwałość pomogła mu zostać wspólnikiem Edisona. Do których drzwi pukasz dzisiaj? Czy to naprawdę twoje, czy też gonisz za czymś, co nie jest twoim przeznaczeniem? Jeśli podobał ci się ten film i zmieniająca życie mądrość Napoleona Hilla, kliknij przycisk subskrybuj. To nic nie kosztuje, nie masz wymówek i dołączysz do społeczności, która wierzy w siłę celu. No dalej, pokaż nam, że jesteś gotowy otworzyć drzwi. Wróćmy do idei drzwi. Hill wierzył, że wszechświat zawsze prowadzi nas ku naszemu celowi, ale często stawiamy opór, bo chcemy, żeby wszystko działo się po naszemu i w naszym tempie. Brzmi znajomo? Być może kurczowo trzymasz się marzenia, które się nie spełnia, lub porównujesz się z innymi, myśląc, że oni już znaleźli swoje drzwi, podczas gdy ty wciąż szukasz.
Hill ostrzega nas przed pułapką porównywania. Zgodnie z jego filozofią, każdy człowiek ma swoją własną, niepowtarzalną ścieżkę, a porównywanie się z innymi jest jak próba otwarcia drzwi, na których nie ma swojego imienia. Twoje drzwi, które stworzył dla ciebie wszechświat, nie mogą być zajęte przez nikogo innego. Nie musisz konkurować, nie musisz niczego narzucać. Trzeba po prostu zaufać i iść naprzód z wiarą. Porozmawiajmy teraz o mocy wiary stosowanej, która jest centralną koncepcją filozofii Hilla. Wiara nie jest biernym czekaniem. To aktywna siła, która przekształca myśli w rzeczywistość. Hill powiedział, że umysł jest w stanie to wymyślić i w co uwierzy. Ale ta wiara nie jest pustym optymizmem. To głębokie przekonanie, że wszechświat działa na twoją korzyść. Kiedy kierujesz się wiarą, zaczynasz postrzegać zamknięte drzwi nie jako przeszkody, lecz jako znaki, że na drodze jest coś lepszego. Wyobraź sobie, że sadzisz nasiono. Nie widzisz drzewa od razu, ale wierzysz, że z czasem będzie rosło. Tak właśnie działa twoje przeznaczenie. Każda podejmowana przez ciebie czynność, każda pozytywna myśl, którą pielęgnujesz, jest ziarnem, które wszechświat wyhoduje w idealnym momencie. Teraz chcę, żebyście wykonali ze mną ćwiczenie. Zamknij oczy na chwilę lub zrób to w myślach, jeśli jesteś w sytuacji, w której nie możesz tego zrobić. Pomyśl o drzwiach, które chcesz otworzyć w swoim życiu. Może to być nowa praca, związek, projekt twórczy. Wyobraź sobie każdy szczegół, kolor drzwi, ich fakturę, dźwięk przekręcania klamki. Teraz wyobraź sobie, że te drzwi otwierają się nie siłą, ale łatwo, ponieważ są twoje. Hill uczy nas, że wizualizacja jest potężnym narzędziem w osiąganiu celów. Kiedy wyraźnie wizualizujesz swój cel i łączysz go z wiarą, wysyłasz wszechświatowi sygnał, że jesteś gotowy otrzymać to, co ci się należy. Czy jesteś gotowy otworzyć te drzwi? Czy jesteś gotowy uwierzyć, że wszechświat już ją dla ciebie wybrał? Idąc naprzód, chciałbym, abyśmy pomyśleli o koncepcji czekania. Hill mówił nie tylko o aktorstwie, ale także o umiejętności cierpliwego czekania. We współczesnym społeczeństwie jesteśmy zafascynowani spontanicznością. Potrzebujemy wyników teraz, sukcesu teraz, otwartych drzwi teraz. Jednak Hill przypomina nam, że to wszechświat działa w idealnym czasie, a nie nasz. Każdy okres oczekiwania jest okazją do rozwoju, nauki i wzmocnienia swojego charakteru. Kiedy Hill napisał książkę Myśl i bogać się, nie był to proces, który nastąpił z dnia na dzień. Zajęło to lata badań, wywiadów i osobistych poświęceń, ale to oczekiwanie nie poszło na marne. Była to inwestycja w dziedzictwo, które trwa do dziś. Czego uczysz się podczas czekania? W jaki sposób wszechświat przygotowuje cię na nadchodzące wydarzenia? Porozmawiajmy teraz o rozproszeniach, o tych fałszywych drzwiach, które wydają się jasne, ale nie prowadzą donikąd. Hill przestrzegł, jak ważne jest zachowanie jasnego celu. W swojej książce opisuje, jak wiele osób ponosi porażkę, ponieważ rozpraszają się, dążąc do celów, które nie są zgodne z ich przeznaczeniem. Czy kiedykolwiek przyciągnęła cię jakaś oferta, która wydawała się idealna, ale w głębi duszy czułeś, że nie jest dla ciebie? Być może była to praca obiecująca szybkie pieniądze, albo związek, który miał wypełnić chwilową pustkę. Hill uczy nas, że prawdziwy sukces polega na powiedzeniu nie temu, co dobre, aby móc powiedzieć tak temu, co wspaniałe. Kiedy wszechświat zamyka drzwi, nie robi tego, aby cię ukarać, lecz aby chronić cię przed tym, co do ciebie nie należy. Teraz chciałbym, abyście pomyśleli o mentalności obfitości, kolejnym filarze filozofii Hilla. W świecie, który uczy nas bać się niedostatku, Hill zachęca nas, abyśmy uwierzyli w obfitość wszechświata. Nie ma ograniczeń co do drzwi, które mogą się przed tobą otworzyć, dopóki podążasz za swoim przeznaczeniem. Hill powiedział, że pieniądze, możliwości i sukces przychodzą do tych, którzy wierzą, że na nie zasługują. Ale ta wiara nie jest arogancją. Pokornie wierzymy, że wszechświat zawsze jest przychylny tym, którzy działają w harmonii z jego prawami. Czy żyjesz w dostatku, czy niedostatku? Czy pukasz do drzwi ze strachu, czy wiesz, że twoje drzwi są już gotowe? Kontynuując zgłębianie mądrości Napoleona Hilla, chciałbym, abyśmy pomyśleli o potędze wdzięczności. Hill uważał, że wdzięczność jest jedną z najpotężniejszych sił przyciągających to, czego pragniesz. Kiedy jesteś wdzięczny za to, co już masz, nawet za zamkniętymi drzwiami, wysyłasz sygnał wszechświatowi, że ufasz jego planowi. Wdzięczność zmienia twoje nastawienie, zamieniając chwilę oczekiwania w okazję do rozwoju. Hill opowiada nam, jak nawet w najciemniejszych chwilach znalazł coś, za co mógł być wdzięczny. Czy to była nauczka, którą wyciągnął, czy nowy pomysł, który zrodził się pośród przeciwności losu. Za co jesteś dziś wdzięczny? W jaki sposób wdzięczność może otworzyć twoje serce na możliwości, jakie wszechświat ma dla ciebie? Przejdźmy teraz do kolejnej kluczowej zasady Hilla – siły inspiratora. Hill uważał, że nikt nie osiąga sukcesu w pojedynkę. Musisz otaczać się ludźmi, którzy podzielają twoją wizję, inspirują cię i motywują do bycia lepszym. Kiedy myślisz o drzwiach, które chcesz otworzyć, kto jest obok ciebie? Czy otaczają cię ludzie, którzy w ciebie wierzą, czy tacy, którzy sprawiają, że wątpisz? Hill uczy nas, że wielki umysł, grupa ludzi zjednoczonych wspólnym celem, może zwielokrotnić naszą zdolność do osiągania celów. Wyobraź sobie, że twoje drzwi są nie tylko dla ciebie, ale i dla tych, którzy będą z tobą przechodzić. Wszechświat przygotowuje nie tylko twoją szansę, ale także ludzi, którzy pomogą ci ją zrealizować.
Teraz chcę, żebyście wykonali jeszcze jedno ćwiczenie. Poświęć chwilę na wypisanie lub pomyśl, jeśli nie masz pod ręką papieru, trzech osób w swoim życiu, które mogłyby być dla ciebie inspiracją. Mogą to być przyjaciele, mentorzy, współpracownicy, a nawet ktoś, kogo jeszcze nie spotkałeś, ale wiesz, że wszechświat postawi ci na drodze. Jakie cechy sprawiają, że są oni idealnymi pomocnikami w osiągnięciu twojego celu? Hill przypomina nam, że właściwe połączenia nie powstają przypadkiem. Są częścią planu wszechświata, który ma na celu doprowadzenie cię do celu. Gdy zaufasz temu procesowi, zaczniesz widzieć, że właściwi ludzie pojawiają się we właściwym czasie. Zbliżając się do końca tej podróży, chciałbym, abyśmy pomyśleli o idei poddania się. Nie mam na myśli rezygnacji z marzeń, ale raczej z potrzeby kontrolowania każdego szczegółu. Hill uczy nas, że sukces nie polega na wymuszaniu czegoś, ale na poddaniu się nurtowi wszechświata. Kiedy pozbędziesz się strachu, wątpliwości i potrzeby poznania wszystkich odpowiedzi, zrobisz miejsce magii wszechświata. Hill mówił o tym, jak ważne jest słuchanie wewnętrznego głosu, intuicji, która nas prowadzi, gdy nie wiemy, jaką drogą podążać. Czy słyszysz ten głos? Czy pozwalasz, aby hałas otaczającego cię świata cię rozpraszał? Dziękujemy za obejrzenie filmu do końca. Zasubskrybuj, aby otrzymywać więcej przydatnych wiadomości i komentarzy. Działanie. Jeśli jesteś gotowy zachowywać się jak osoba, która już wygrała miliony,